Działacze Kongresu Nowej Prawicy podkreślali, że motorem polskiej gospodarki są mali i średni przedsiębiorcy. Tymczasem państwo polskie konsekwentnie narzuca im nowe ograniczenia, doprowadzając do upadłości wielu firm i załamania gospodarki. By to zmienić, zdaniem Kongresu Nowej Prawicy należy między innymi ujednolicić V A T do piętnastu procent i wprowadzić możliwość wyboru między zusem a samodzielnym odkładaniem na emeryturę.
Rafał Korzeniec, wiceprezes oddziału toruńskiego Kongresu Nowej Prawicy. Chcemy pokazać, że jednak jest pewna alternatywa, której się nie dało szansy zaistnieć, alternatywa wychodząca z wolnym rynkiem. Po prostu chcemy niektóre podatki podnosić, jak na przykład dochodowy, P I T, C I T. Chcemy większość poobniżać, jak na przykład V A T, akcyzę, podnosić większość regulacji, chcemy deregulacji rynku, żeby prowadzenie firmy w Polsce było dużo łatwiejsze, na przykład jak w Hongkongu, gdzie na przykład zakładając firmę podchodzi się do jednego okienka, składa się jeden papierek i na drugi dzień się przychodzi do pracy. No w Polsce jednak tak kolorowo niestety nie jest.
Na pytanie, skąd wziąć na to wszystko pieniądze, działacze odpowiadają, że można je pozyskać na przykład likwidując część instytucji i urzędów. Nie są nam potrzebne wszystkie ministerstwa, przekonuje Wiktor Zieliński z Kongresu Nowej Prawicy.
Po nauczycielach widzę, że oni by mogli dużo więcej, gdyby nie było tych kuratorów. Kuratorzy przychodzą, oceniają szkoły, to wszystko jest zbędna energia, zbędne pieniądze. Po co jest nam Ministerstwo Edukacji? Niech każdy sam zdecyduje, gdzie posłać własne dzieci. Po co nam Ministerstwo Kultury? Czy Japonii było potrzebne Ministerstwo Kultury? Czy to jest jego osiągnięcie to, że mamy japońskie komiksy wszędzie w Empikach? To nie było ich osiągnięcie, oni byli bogaci, przez to mogli promować własną kulturę. I z Polską będzie tak samo, my możemy bardzo dużo zdziałać. Gabinety polityczne, czy potrzebne jest finansowanie partii z budżetu? Czy nie lepiej by było, jakbyśmy tu stali z puszką i gromadzili pieniądze? W ten, ten sposób byłby zdrowszy. Wybory też by mogły wyglądać zupełnie inaczej. Wtedy ludzie by się bardziej liczyli. My chcemy tego właśnie.
Do swoich postulatów działacze Kongresu Nowej Prawicy przekonywali, rozdając ulotki na toruńskim targowisku.
Wychodzimy wam, drobnym handlarzom, naprzeciw, że tak powiem. Chcemy wam ułatwić, że tak powiem, prowadzenie działalności gospodarczej. Żeby...
Chcemy, żeby skarbówka rzadziej tutaj zaglądała i was kontrolowała również.
Oczywiście.
Wierzy pan w to, że jakaś partia chce rzeczywiście pomóc przedsiębiorcom?
Wie pani co? Co pani powiem? Nie dadzą rady, to będzie druga Grecja w Polsce. Padnie Polska.
Jeśli rządzić będzie ta sama ekipa, ci sami ludzie, oni rządzą od dwudziestu lat, no to wszyscy doskonale wiemy, prawda?
Ale prowadzić swoją działalność jest w Polsce teraz jak? Da się z tego jakoś wyżyć?
Tragicznie. Wyżyć tak, na życie, na życie, odłożyć nic. Nic więcej.
Dla Popołudnia z nami Monika Kaczyńska.